Cześć, witajcie. Ostatnio byłem w pizzerii i zamawiałem sobie pizzę i piwko do tego. I słuchajcie, zapłaciłem 62 zł. To w Anglii miałbym za to pizzę i dwa piwa. Wczoraj byłem też w pizzerii tej samej i zamówiłem sobie dwie sałatki z kurczaka, bo byłem ze znajomą. Do tego dwa piwa, jedno smakowe i jedno z nalewaka Żywiec. To zapłaciłem ponad 82 zł. Także za takie pieniądze, to jest ponad 16 funtów, miałbym pizzę i zaraz wam powiem ile, i cztery piwa. Bo piwo w Anglii kosztuje w butelce w polskim, w kurdyjskim sklepie, ale z polskimi produktami kosztuje 2 funty, a pizza w Anglii kosztuje 8 funtów. Taka średnia, ale bardzo dobra. Także to jest taki prosty przelicznik. Także ceny w Polsce są zbliżone do cen angielskich. No i koleżanka mi niedawno powiedziała, która mieszka w Krakowie, że dużo już osób zarabia na rękę po 10-15 tysięcy złotych. Także jak się ma takie pieniądze, to się nie opłaca po prostu wyjeżdżać za granicę. Bo zarobki w Anglii, jeżeli masz 3000 funtów, ale to naprawdę trzeba już mieć jakieś dobre stanowisko pracy, przynajmniej operatora maszyny i robić kilka nadgodzin, żeby mieć 3000 funtów, to jest 15 tysięcy złotych, to już za takie pieniądze po prostu się nie opłaca wyjeżdżać za granicę, bo po prostu co to jest 15 tysięcy? 15 tysięcy to jest nic. A zarabia się w Anglii 3000 funtów, jak się jest na dobrym stanowisku, bo jak jest się na zwykłym stanowisku roboczym, to się zarabia 1800, 1600 funtów i to są takie pieniądze. Także słuchajcie, ceny w Polsce są zbliżone do cen angielskich. Jeszcze tylko jak zarobki wzrosną, w większych miastach ludzie zarabiają lepiej, po 10-15 tysięcy, to po prostu Wyjeżdżać za granicę po prostu nie będzie się opłacać. Ja wiem, że w mniejszych miastach są mniejsze zarobki, bo ludzie zarabiają po 4000, po ponad 3000, ale w większych miastach są zarobki o wiele wyższe. I tak jak koleżanka mi powiedziała, 10-15 tysięcy takie są zarobki w Krakowie, gdzie dużo ludzi już takie pieniądze ma. Także słuchajcie, wyjeżdżać za granicę już nie będzie się opłacać i niedługo będą emigrować do Polski, po prostu zarabiać pieniądze, chociaż już wiadomo, że jest dużo Ukraińców, którzy w Polsce pracują i zarabiają pieniądze, do Polski przyjeżdżają, nie tylko Ukraińców, ale i Białorusinów i w Polsce pracują. Także im się opłaca, bo Polska już jest krajem coraz bliżej ku zachodowi. Także te lata, które były rządzone przez PiS, dużo w Polsce zmieniły. Jak teraz będzie po nowych rządach Tuska, po Koalicji Obywatelskiej, jak to się zmieni, no to nie wiem, czy to wszystko jeszcze pójdzie, zarobki pójdą do góry, czy po prostu zaczną spadać. Bo jeżeli zaczną spadać, to po prostu będziemy się cofać, a jeżeli pójdą wzwyż do góry, to po prostu będziemy coraz bliżej zachodowi i doganiać zachód i po prostu już więcej nie będzie się opłacać wyjeżdżać za granicę. A ja, słuchajcie, nagrywam ten filmik u siebie z domku rodzinnego. Akurat teraz jestem sam w domu, bo mamusia wyjechała po zakupy do miasta. Także pozdrawiam Was serdecznie z Polski. Trzymajcie się, czołem.